Ostatnie dwie ekranizacje powieści It autorstwa Stephena Kinga odświeżyły nam kultową postać Pennywise'a, który od dekad straszył fanów prozy mistrza horroru. Bill Skarsgård, wcielający się w tytułową postać w filmach z dwa tysiące siedemnastego i dwa tysiące dziewiętnastego roku, wyniósł tę postać na zupełnie inny poziom i coś mi się zdaje, że strach przed zabawnymi klaunami stanie się coraz popularniejszy. Przygotowałem dla Was dziesięć ciekawostek na temat postaci It. Zapraszam. jeden. Pennywise jest starszy niż Wszechświat. Trudno to pojąć, ale Pennywise jest starszy od Wszechświata. W książkach wyjaśniono, że to istniało przed Wielkim Wybuchem i po wylądowaniu na naszej planecie pozostawało w hibernacji. Wybudziło się, gdy w siedemnastym wieku powstało miasto Derry i zaczęli ściągać do niego ludzie. Było wówczas odpowiedzialne za zniknięcie około trzystu pierwszych osadników. Od tamtej pory budziło się co dwadzieścia siedem lat, aby karmić się ludźmi. dwa. Pennywise posiada supermoce. It posiada szereg specjalnych umiejętności, które mogłyby mu dać z powodzeniem miejsce w panteonie najmocniejszych komiksowych superbohaterów. Oprócz tego, że jest zmiennokształtny, potrafi również się regenerować, tworzyć iluzję, czytać w myślach czy komunikować się telepatycznie. Ma również wpływ na pogodę, kilkukrotnie sprowadził potężną burzę. trzy. Jego największym wrogiem jest żółw. Pennywise ma swoje nemezis i jest nim prehistoryczny żółw Maturin, którego bliżej możemy poznać w powieści Mroczna Wieża, gdzie jest przedstawiony jako jeden z dwunastu strażników promieni, które utrzymują wieżę. Wróg Pennywise'a również pochodzi z wszechświata Macroverse i jest istotą dobra. W kilku fragmentach filmu mogliśmy znaleźć odniesienia do tej postaci. cztery. It pojawia się również w innych dziełach Stephena Kinga. Pennywise jest nam znany jako bohater książki It oraz filmów opartych na niej. Nie jest to jedyna powieść Mistrza Grozy, w której się jednak pojawia. Możemy odnaleźć fragment o nim w książce Stukostrachy, gdzie jeden z bohaterów, podróżując przez Derry, widzi klauna w kanale. W filmie Łowca Snów przez moment pojawia się graffiti z imieniem klauna i jest o nim również wzmianka w powieści Bezsenność. pięć. Inspiracją do stworzenia Ita był seryjny morderca oraz Ronald McDonald. Przeszukując internet w poszukiwaniu materiałów do tego filmu, natknąłem się na dwie teorie mówiące o inspiracji dla Pennywise'a. Pierwsza, potwierdzona niegdyś w wywiadzie telewizyjnym przez samego autora, mówi o tym, że to oficjalny klaun sieci McDonald's dostarczył pomysłu na stworzenie postaci klauna. Druga z teorii jest według mnie o wiele ciekawsza i możemy w niej poznać postać seryjnego mordercy Johnny'ego Gacy, który występował charytatywnie na ulicznych festynach jako klaun i zwabiał chłopców oraz mężczyzn pod pretekstem pokazania im magicznej sztuczki. Następnie ogłuszał swoje ofiary i mordował. Został skazany na karę śmierci za trzydzieści trzy morderstwa młodych chłopców oraz mężczyzn.
sześć. Pennywise może żywić się wszystkim. Zarówno w książce, jak i w filmach Pennywise budzi się co dwadzieścia siedem lat, aby ucztować na ludziach. Wiadomo, że lubi jeść dzieci, gdy się boją, ponieważ strach sprawia, że smakują lepiej. Jednak Pennywise może w rzeczywistości jeść wszystko. Jest tak, ponieważ jest zjadaczem światów, co oznacza, że może spożywać wszystko, co chce, dopóki planeta nie zostanie zupełnie oczyszczona. siedem. Posiada słabe strony. Chociaż mogłoby się wydawać, że It jest doskonałą i niepokonaną istotą, to jednak są sposoby na zranienie go, a nawet ostateczne pokonanie. Przede wszystkim Pennywise musi przestrzegać fizycznych zasad postaci, w które się przemienia, co wyjaśnia nam, dlaczego dzieciaki z Derry potrafiły sprawić, aby krwawił. Natomiast do pokonania Ita potrzebny jest zestaw składający się z odwagi i ogromnej przyjaźni, takiej jaka łączyła klub frajerów. osiem. To powstało pod wpływem narkotyków. Amerykański magazyn Rolling Stone zapytał Kinga, pod wpływem jakich narkotyków napisał Ita. Autor bez wahania odpowiedział, że przez cały okres tworzenia towarzyszyła mu kokaina i skończył z nią dopiero rok po ukazaniu się książki. dziewięć. It mówi w języku szwedzkim. Ponieważ jest to starożytna istota, która przybierała na przestrzeni wieków wiele form, możemy się spodziewać, że potrafi się porozumiewać w wielu językach, jeśli nie we wszystkich. W filmie z dwa tysiące siedemnastego roku reżyser skorzystał z tego, że Bill Skarsgård posługuje się szwedzkim i pozwolił mu powiedzieć kilka kwestii w tym języku. Więc jeżeli wydawało ci się, że klaun przemawia w jakimś nieznanym języku, to z pewnością była to mowa wikingów. dziesięć. Poruszające się oczy klauna nie są wytworem technologii. Tutaj ciekawostka typowo filmowa, ale nie mogło jej zabraknąć, ponieważ poruszające się oczy klauna były jedną z jego najbardziej charakterystycznych cech. Aktor wcielający się w postać It przekazał twórcom, że nie potrzebuje do tego triku żadnej technologii w postprodukcji i potrafi wykonać go samodzielnie. Co więcej, w wywiadzie dla Conana O'Briena Bill Skarsgård zaprezentował uśmiech Pennywise'a bez makijażu, co wyglądało równie przerażająco jak w filmie. Aktor wyjawił, że mimikę trenował ze starszym bratem Gustafem, którego możecie kojarzyć z serialu Wikingowie, gdzie wcielał się w rolę Flokiego. To już wszystko, co chciałem wam dzisiaj przedstawić. Zapraszam do innych filmów na kanale, choć nie jest to na razie porywająca liczba. Jeżeli macie jakieś sugestie co do tych dziesięciu ciekawostek, to zapraszam do dyskusji w komentarzach. Nie zapominajcie wpaść na Instagram i Facebook po codzienne świeże informacje ze świata horrorów. Dzięki!